Yo, yo, z tej strony JoMen, a to jest drugi odcinek w pierwszej serii na moim kanale, czyli Papers, Please. Kontynuujemy naszą przygodę, mamy dzień drugi, 60 hajsu zarobione, więc mam nadzieję, że będziemy zarabiać dalej. Ja w tym wypadku zapraszam was na przygodę waszego życia w oglądaniu tego filmu. Dobra. Co my tutaj dalej mamy? Możemy przepuszczać obcokrajowców, tylko żeby się zgadzał nasz fajny paszporcik. Okej, no to zaczynamy. Next. Dobrze, daj mi papierki, ją. Daj mi papiery. Zgadza. Ty jesteś baba? Nie wyglądasz? No, pokaż mi. Zgadza. Niczego nie powiedział. Dobra, czy w Antergii jest ten. Antergia jest. No to chyba to się wszystko zgadza. Dobrze. Proszę bardzo. Do zobaczenia. Zapraszamy ponownie. Dobra. Co ty mi tutaj masz do... Co ty mi dasz do powiedzenia? Papiery ją. Zgadza. Baba. Jest. O, jest. Zdjęcie się zgadza. O, wszystko się zgadza. Proszę bardzo. Zapraszamy ponownie. Następny. Co to? Walić to. Papiery, jo. Dobra. Zgadza. Zgadza. Proszę bardzo. Zapraszamy ponownie. Następny. Papierki. Hurry up. Okej. To nie będę się specjalnie śpieszył. Tu w Arstotzce jest. Jest. Zdjęcie się zgadza. Zgadza. To się zgadza. O, podpieczętkujemy ci bardziej. Tu jeszcze, tu jeszcze. Proszę. Finalnie. Ty tam już nie wracaj. Ci śpiesz. Ci jakiś śpieszno. Dobra, papierki. Ją. Papiery.
O, chyba już znalazłem błąd. Nim porzeł nie ma Jurko City. To ty mi tu gadasz. Nie wiesz, o czym mówię? To ja ci zaraz powiem, o czym ja mówię. To, że cię odwołuję. Żegnamy pana. Ją. To papa. Nie zapraszamy ponownie. Dzień dobry, papierki, ją. Zgadza, zgadzam. Z tobą to na pewno. Dobra. Warsztatem. Jest. Jest. Dobra, to się tylko wtedy fajnie zgadza. Zapraszamy. To wy. I nie przyjmuję zaproszenia, może pani je ze sobą wziąć, proszę bardzo. Na pewno nie przyjdę, więc nie czekaj. Następny, papierki. Ty jesteś kobietą? Ja pierdzielę. Ty jesteś kobietą? To ty tu! Won! Won! Zabij go! Zabij! Zabij go! Nie bądź ciota! Zabij go! Zabij go! O, brawo. Ci się nie udało go zabić. Udało ci się go zabić, ale wtedy ty sam zginąłeś. Dobra. To zakończyliśmy dzień drugi, czyli zakończyliśmy. Straciłem hajs. Ja pierdzielę. Miałem 60, mam 55. Ech, tak się nie gra, ludzie, tak się nie gra. Dobra, więc zapraszamy. Zapraszam ponownie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Jak widzieliście, tu się już coś działo, więc zapraszam do kolejnych odcinków, więc widzimy się w następnych odcinkach, jo?